Leży.
No ale że koleś mnie zone-shotował.
A!
<laughs>
Aha!
Ale ja...
No spoko. Gościu udawał lampę. Serio, jego nie widziałem. Widziałem go w ostatniej chwili dopiero.
Czy ty jesteś pijany?
<laughs> Na turnieju Mikołaj tłumaczenie. Ale gościu dawał lampę, no. Co wy chcecie?
No serio, no miał Deadpoola i stanął w kącie, a mówiłem ci, że ja mam za ciemne cienie, nie wiem, jak to się wyłącza na konsoli.
O.
Przecież on grał Deadpoolem.
Nie da się.
Nie było go widać.
No grał Deadpoolem i co z tego?
Komputer kup. <laughs> Czerwona lampa.
O kur...
Z białymi oczami.
Tak! Serio, no nie widziałem go. Nawet wam nagram, o.
Tam jest masa ludzi jak...
Ale czy ty możesz?
No, ale jego nie było widać. Tu jest gość.
Już nie ma.
A ja nie żyję. Macie dwadzieścia sześć sekund.
<laughs> Ale on udawał lampę.
<laughs> W skinie Deadpoola, no.
Czekaj, ile Peter... Czekaj, ile, ile, ile Peter ma fragów? Muszę to zobaczyć.
Jeden.
<laughs> Nie.
Ale to specjalnie wrzucę, tak żeby było.
On udawał lampę.
Gość udawał lampę.
I weź zrób... Ej, weź, weź zrób montaż i z replaya to wrzuć, proszę cię.
No tak.
Ja tu żadnej lampy nie widzę.
Dostałem z pompy.
Nagrywałem dzisiaj replaye.
Gość tu jest obity, to bot chyba.
Nagrywałem dzisiaj replay.
Serio bot cię zabił?
Tak. A tu jest dwójka.
Ale ktoś inny tego bota zabił. Co jest? Jakim cudem?
Dwóch.
Aha. Tak nie można.